Kolejna historia jest, należy do Martyny. Hej, jestem Martyna, mam dwadzieścia siedem lat, mieszkam we Wrocławiu. Do mojej stylistki paznokci chodzę od roku. Zawsze wychodzę od niej zadowolona. A wczoraj, w kwietniu, tak, były to paznokcie pod tytułem Trust the Proc-, the Process. O kurde, tu mam ciekawą historię, tak myślę, bo w trakcie, patrząc na wzór, byłam przerażona. To często tak jest, jak się robi Frencha konstrukcyjnego, to tak troszeczkę stylistki y, wiedzą, co, co później się będzie działo, ale klientka jest przerażona, bo no, no, no dobra, bo niektórzy naprawdę przesadzają z ilością masy do, w, w takich tych Frenchach fantasy. No naprawdę niektórzy przesadzają, ale ogólnie to wygląda na początku niezbyt, ale jak się przejedzie parę razy frezarką, to już się nagle linia na przykład, wiecie, pojawia. Kurde, znowu ten nos mi. Ale końcowo wyszło chyba lepiej niż chciałam. W komentarzu co chciałam i co dostałam. Dobra, chyba wyszło lepiej. Dobra, mamy tutaj... <gasps> Jo cię kręca! Tak mi się zrobiło ciepło na serduszku. Marta Frymer. Ciepło mi się na serduszku. To jest to zdjęcie inspiracji od y, autorstwa Marty Frymer. Marta Frymer to jest jedna z moich pierwszych klientek, która bardzo długo do mnie chodziła na paznokcie, jeszcze jak do liceum chodziła. Była to moja jedna z pierwszych kursantek z takich stacjonarnych, nie wiem czy czasem nie pierwsza, jak jeszcze prowadziłam szkolenia stacjonarne w Rybniku. Pracowała później w Warszawie w jednym z moich ulubionych salonów w Mani Mani, gdzie była to inspiracja przez lata od moich, yy, moich klientek. Często mi właśnie z Mani Mani wysyłały właśnie klientki zdobienia, wzorki, żebym odtwarzała. Ona i, i moja, kursa, moja klientka, potem kursantka, stylistka paznokci, pracowała tam w tym salonie i teraz, ja teraz nie wiem, czy ona ma swój własny salon. Jesteśmy w kontakcie do dzisiaj, czasem się do siebie odzywamy. Mieszka w Warszawie teraz. Nawet mnie odwiedziła na Fuerteventurze. I ona, kurczę, musiałabym dopytać, czy to, czy to jest jej... No, no nieważne. Nieważne, lecimy dalej. Ciepło mi się na serduszku zrobiło. Piękna stylizacja. Nie wiem, czy czasem sama jest... No, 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 są to kwiatki bardzo podobne do tych, które są w Jungle Nails, tylko tu są ładne, fajne. No, nie wiem, czy to... No okej, zobaczymy, jak to stylistka odtworzyła, bo tu mamy zdjęcie troszeczkę słabej jakości, ale to też jest screen, nie? To jest też screen, być może jakbyśmy weszły na, na Instagrama, to może ta jakość była trochę lepsza, bo tu nie widać tych szczegółów i tak nie, jak, jakbym dostała takie zdjęcie, od razu bym szła na profil stylistki i, i znalazła zdjęcie lepszej jakości, bo czasami naprawdę trudno coś odwzorować, jak jest takie blablabla, nie, rozmyte lekko. Dobra, co dostałam?
No dobra. Byłoby, jest ładnie. Byłoby dużo lepiej, gdyby elementy, na przykład te liany, były zrobione produktem, który się tak nie leje, który jest trochę bardziej na, na, napigmentowany, albo dopigmentować to, bo tutaj troszeczkę właśnie odebrało temu wszystkiemu, no, no to, jakiej konsystencji jest ten produkt w tych lianach, czy tam lianach, nie lianach, tylko no listeczkach. Ogólnie jest estetycznie, w miarę sobie dobrze poradziła ta stylistka. Widzicie, że tu jest tak więcej drobiazgów, bardziej kontrastowe rzeczy, są zrobione tu jakieś czarne kropeczki, więc tu jest trochę produkt y, przeszkodził. Nie wszystko zrobimy hybrydą tak samo jak paint żelem. Druga sprawa, budowa ładna. Budowa ładna. Druga sprawa to troszeczkę mniej miejsca miała ta stylistka, bo ty masz dość, no dość mocni, mocno krótkie paznokcie w stosunku do tych paznokci, więc też to troszeczkę inaczej wygląda. Tutaj są migdały, więc w środku jest taki ala elipsa bez wzoru. A ty masz krótkie paznokcie i jest takie bardziej kółko w środku puste, więc też inaczej się wszystko prezentuje. Też musicie wziąć pod uwagę to. Więc tak, lepszy, lepszej jakości pędzelek być może też by tutaj się przydał, na pewno bardziej napigmentowane produkty i by było dużo lepiej, ale mimo wszystko jest bardzo estetycznie. Trochę bardziej rozmyte, trochę takie bardziej blablabla, nie? Ale jest też ładnie.